Proszę Państwa, wśród nas jest wielu wspaniałych gości, ale chciałbym, abyśmy serdecznie przywitali pana posła, ministra rolnictwa, pana Jana Ardanowskiego. Trzeci z tenorów polskiej ekonomii jest Państwu doskonale znany. Właściwie nie powinienem go przedstawiać, bo znany jest z telewizji, radia, fachowej prasy. Potrafi mówić o ekonomii w sposób odpowiedzialny, a zarazem interesujący, co jest rzadką sztuką. Bardzo prosimy, panie Andrzeju Sadowski.
Bardzo dziękuję za zaproszenie na kongres. Andrzej Sadowski, członek Społecznej Rady Doradczej przy prezesie Najwyższej Izby Kontroli i prezydent Centrum imienia Adama Smitha. Jednym z moich mistrzów, których miałem okazję poznać, był Stefan Kisielewski, który mawiał, że nie ma poglądów politycznych, ma tylko poglądy gospodarcze. I będę się tutaj trzymał kwestii czysto gospodarczych, bo one są rozstrzygające. Ale też, że ten Stefan Kisielewski postawił taką diagnozę, która ma zastosowanie i w dzisiejszej sytuacji, kiedy oceniał upadającą gospodarkę permanentnego niedoboru w końcu lat 80., stwierdził, że to nie kryzys, to rezultat. I dzisiaj mamy rezultat kumulacji wielu działań w świecie polityki, które niszczą gospodarkę, bo tak na dobrą sprawę to nie gospodarka jest w kryzysie, ale świat polityki, który oddziałuje na państwo, a przez to niszczy podstawy gospodarcze. Przypomnijmy, że Polska w 1989 roku miała dystans w stosunku do państw EWG, czyli poprzedniczki Unii Europejskiej, wyliczany przez tą, że EWG na około 80 lat. Taki był dystans wówczas do najbiedniejszego państwa w Unii Europejskiej, jakim była Portugalia.
Ale dzięki temu, że w Polsce przywrócono wolność gospodarczą i zrobił to ostatni komunistyczny reżim, wprowadzając w grudniu 1988 roku tak zwaną ustawę Wilczka, Polska w ciągu kilku lat stała się państwem największego tak zwanego cudu gospodarczego końca XX wieku na świecie, o czym milczą podręczniki, z których uczy się polska młodzież. I dzięki temu największemu cudowi gospodarczemu, gdzie został zrealizowany bez udziału banków, do których dostęp był niezwykle ograniczony, bez tych dróg, które dzisiaj mamy, bez telefonów nie tylko komórkowych, ale nie było stacjonarnych, czy bez tych wielu roczników dobrze wykształconej młodzieży, która dzisiaj funkcjonuje w gospodarce i bardzo skromnych oszczędnościach, osiągnęliśmy w skali globalnej największy rozwój gospodarczy. I tenże rozwój, ten cud gospodarczy spowodował, że ci mikro i mali przedsiębiorcy, stworząc blisko 2 miliony przedsiębiorstw, jednocześnie stworzyli blisko 6 milionów miejsc pracy w ciągu kilku lat. To właśnie dzięki nim, czego politycy nie docenili, Polska utrzymała demokrację, a to z tego względu, że masowo zwalniani pracownicy z państwowych zakładów, które były zamykane i prywatyzowane, nie wyszli na ulicę tylko dlatego, że mieli pracę w tych mikro, małych przedsiębiorstwach. W Rumunii górnicy i inni bezrobotni ruszyli wówczas na Bukareszt, obalając pierwszy niekomunistyczny rząd, a w Polsce to się nie stało, bo alternatywą była praca w polskiej odradzającej się klasie średniej i ich przedsiębiorstwach. Dzięki temu byliśmy w stanie spłacić długi epoki Edwarda Gierka, a to jest o tyle ważne, że pan prezes Marian Banaś swoje wystąpienie w dużej części poświęcił niebezpieczeństwu, jakim jest powiększający się dług publiczny. Powiększający się dług publiczny to jest utrata suwerenności i niepodległości państwa, bo Grecja, która zadłużyła się ponad miarę na swoje wydatki socjalne i zbrojeniowe, pamiętajmy, że na 12 lat utraciła suwerenność, bo dopiero w zeszłym roku, po 12 latach, zdjęto z niej zarząd komisaryczny. Rząd Grecji nie mógł podejmować samodzielnie decyzji finansowych przez 12 lat, bo skala zadłużenia spowodowała, że państwo to stało się, jak to się mówi, technicznym bankrutem.
Rząd Wielkiej Brytanii dopiero kilka lat temu poinformował o spłaceniu ostatnich długów z tytułu prowadzonej działań wojennych w II wojnie światowej. Pytanie do polskiego rządu. W jakim czasie spłacimy obecny dług? Jaki jest termin spłaty obecnych zobowiązań? Bo to by pokazało, uświadomiło, ile pokoleń przyszłych musi zapracować na spłatę długu. Dług jest niemoralny, bo pozbawia przyszłe pokolenia prawa głosu i na ich ciężar i na ich koszt zaciągane są zobowiązania, które przyszłe pokolenia będą spłacać. Dzisiaj, abyśmy mając i własny kapitał, i przedsiębiorców, którzy można powiedzieć nawet w kategoriach badań Komisji Europejskiej są najlepsi, bo to polskie społeczeństwo jest najbardziej przedsiębiorcze w skali całej Unii Europejskiej. Mając te wszystkie atuty, trzeba zadać sobie pytanie, dlaczego dzisiaj nie możemy się tak rozwijać? Dlaczego nie możemy korzystać z tego potencjału, który jest i zasługuje na wzrost co najmniej dwucyfrowy, bo w takim tempie powinniśmy się rozwijać i to jest naturalne nasze tempo. Skoro byliśmy już raz państwem największego cudu gospodarczego, dlaczego nie można ten cud powtórzyć? I znowu odwołam się tutaj do wystąpienia pana prezesa Mariana Banasia i przypomnę badania naszego eksperta i członka Rady, nieżyjącego już niestety profesora Kwaśniewskiego, który badał, jak Polska zmniejszała swój dystans do gospodarek referencyjnych niemieckiej i amerykańskiej przez lata 90., a jak w ostatnich kilkunastu latach ten dystans niestety zaczął się zwiększać. Także mimo dzisiaj nominalnych pewnych wskaźników, które są pokazywane, że mamy już coraz większe średnie unijne, jeżeli chodzi o zarobki, to jednak dystans gospodarczy się powiększa, a nie zmniejsza. Nie mamy tylu skumulowanego bogactwa, co społeczeństwa starej Unii Europejskiej. Stąd znowu te wszystkie regulacje, które w międzyczasie popowstawały, to likwidacja ustawy Wilczka, która spowodowała, że rozwijamy się znacznie wolniej, w wolniejszym tempie, powoduje, że nie rozwijamy się na miarę tego potencjału i tej energii społecznej i gospodarczej, jaką mamy. Stąd niezwykle dzisiaj ważne jest, aby hasło zaproponowane przez obecny rząd zostało zrealizowane. Przypomnijmy, że jeszcze kilka lat temu Polska miała być miejscem patriotyzmu gospodarczego.
Dla mnie od lat powtarzałem, że patriotyzm gospodarczy będzie w Polsce wtedy, kiedy polska firma w Polsce będzie miała nie gorzej niż dzisiaj ma polska firma w Czechach, na Słowacji czy w Irlandii. Niestety kolejne rządy realizowały system rasizmu ekonomicznego, skrajnie dyskryminując polskie firmy, bo nawet w takim sztandarowym dokumencie, który był określany jak tak zwany Polski Ład, to międzynarodowe korporacje uzyskały gwarancję niskich podatków i stabilnego prawa, a nie polskie firmy. Stąd jeżeli chcemy zmiany w Polsce na lepsze, to ten patriotyzm gospodarczy powinien być elementem i fundamentem działań polityków, niezależnie od opcji, jeżeli mają na uwadze rozwój i społeczny, i gospodarczy. Proszę zauważyć, że państwa o najwyższym poziomie wolności gospodarczej mają znacznie niższe podatki, a mimo to wydają więcej na świadczenia społeczne i na programy społeczne i na uzbrojenie niż Polska. Nie da się w Polsce zrealizować tak rozległych programów społecznych i tym samym zbrojeń bez uwolnienia przedsiębiorców od pańszczyzny biurokratycznej, którą dzisiaj ma miejsce. I żeby nie być gołosłownym, podam tylko jedną wartość z ostatniego raportu Banku Światowego Doing Business z roku 2020, kiedy jeszcze przed Polskim Ładem, który znacząco komplikował system podatkowy, wyszło na to, że polski przedsiębiorca rocznie zużywał obowiązkowo na rozliczanie podatków 334 godziny, a estoński 50 godzin. Te kilka godzin tygodniowo na dodatkową pańszczyznę to jest ten dystans, to jest źródło powiększającego się dystansu. Unia Europejska, a tym samym system demokratyczny nie nakazuje komplikowania podatków i ten system w Polsce naprawdę może być najbardziej konkurencyjny. Dzisiaj jeszcze właśnie przed Polskim Ładem system podatkowy Polski w grupie OECD na 37 krajów zajął 36. miejsce jako jeden z bardziej skomplikowanych i niestety, co trzeba warto podkreślać, niemoralnych systemów podatkowych. Po prostu część rozwiązań w Polsce nie tylko jest nieefektywna pod względem organizacyjnym i ekonomicznym, ale jest po prostu niemoralna. Stąd mając taki potencjał, warto przypomnieć prognozę stworzoną przez George'a Friedmana w książce Następne stulecie, kiedy patrząc na Polskę stwierdził, że Polska może być regionalnym mocarstwem i mamy wszelkie ku temu możliwości, żeby tak było, ale dzisiaj potrzebujemy tak daleko idących zmian, jak te, które miały miejsce na przełomie lat 80. i 90. i koniecznie odblokowanie tego niebywałego potencjału polskiej pracy i przedsiębiorczości. Dziękuję bardzo.